Za moment zobaczymy, który zespół postawi na swoim. Witamy Państwa serdecznie. Nie będę ukrywał, że trochę czekałem na ten mecz. Miejmy nadzieję, że poziom widowiska nie zawiedzie i będzie o czym rozmawiać. A na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Po tym spotkaniu ostatniej kolejki będziemy się musieli z naszą ekstraklasą rozstać na kilka tygodni. Ależ tu panuje atmosfera na trybunach. Jacek, jestem pewien, że piłkarze dadzą z siebie wszystko.
Na pewno był to ciekawy sezon, niezależnie od dzisiejszego spotkania, ale miło będzie, jeśli oba zespoły potraktują ten mecz poważnie, dowiodą profesjonalizmu i nim piłkarze rozjadą się na zasłużone urlopy, zakończą rozgrywki mocnym uderzeniem, dając z siebie wszystko. Myślę, że kibice na to zasłużyli.
Świetnie teraz w obronie. A oto skład, w którym zacznie mecz Widzew Łódź. Mamy zestawienie drużyny gości na ten mecz. Zdecydował się na akcję indywidualną. To musi być gol! Bramka! I to jest otwarcie wyniku tego meczu derbowego, proszę Państwa. Kibice gospodarzy w niebo wzięci. Ale ja coś czuję, że teraz to się dopiero zacznie. No to mamy 1-0. Zdobywają kolejne metry boiska. Popatrzmy. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Zagrożenie zażegnane przez linię obrony. Niecelnie teraz podaje. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. Wychodzi na pozycję. Teraz pora strzelać. I doskonała okazja. Gol, drodzy Państwo! Piłka w siatce. Miło się ogląda takie trafienia. Niesie ich teraz adrenalina, bo futbol to przecież emocje. Na razie 2-0. Szeliga.
Chce przenieść piłkę nad bramkarzem. Mierzony strzał. Mógł zaskoczyć bramkarza, ale ten zachował czujność.
Strzelec nie może mieć sobie niczego do zarzucenia, po prostu bramkarz był lepszy.
Przesuwają się do przodu, mają tu sporo rozwiązań. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Czy teraz złapią kontakt? Chcieli przytrzymać piłkę, ale nie wyszło. A w spotkaniu Górnika Zabrze padł właśnie gol.
Mamy pierwszą bramkę dla Zabrzan. Mamy w ten sposób wyrównanie na 1-1.
Teraz, czy dobrze to wykończy? Nie do wiary, tu mogło być naprawdę groźnie. Atakujący zostaje powstrzymany w sytuacji sam na sam z bramkarzem. Wybacz, że przerwałem. Górnik Zabrze zdobywa bramkę, czyli mamy remis 1-1. Panu Bogu w okno, ale za to z jaką mocą? Zupełnie niepotrzebnie. Wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie. Ojej, czy naprawdę trzeba było strzelać z takiego kąta? Drużyna chyba oczekiwała lepszej decyzji, Jacku.
No tak, nie zawsze trzeba próbować na siłę, czasem warto pomyśleć, zagrać inaczej. W końcu piłka to gra drużynowa.
Piłka poza polem gry, zacznie drużyna przeciwna. Pewnie w obronie. Znalazł teraz sporo miejsca na skrzydle. Ależ poszedł na przebój. Ależ zepsute uderzenie. Piłka powędrowała daleko, daleko od celu.
Na pewno nie tak to miało wyglądać. Piłka uderzona nieczysto albo po prostu zeszła z nogi.
Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. I teraz tylko dobrze przymierzyć. Strzał i nie ma bramki. Ależ było blisko. Strata, przejmują rywale.
Jest za linią obrony, uwaga! No chyba będzie musiał jak najszybciej o tej sytuacji zapomnieć.
Miał przed sobą tylko bramkarza, postawił na siłę, no i tak to się kończy.
Groźnie teraz, jest pod presją. Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd w tyłach. Uderza na bramkę. Dobrze to broni bramkarz. Wyjaśniona sytuacja. Zdobywają kolejne metry boiska. Popatrzmy. Usiłuje strzelać. I kolejna bramka! Przewaga rośnie do 3 goli. Taką stratę trudno będzie odrobić. W tym momencie trzeba powiedzieć, że widzimy koncert jednego zespołu, przynajmniej w pierwszej połowie. No zresztą wynik mówi sam za siebie. Fantastyczny futbol pokazują gospodarze w pierwszej odsłonie spotkania.
Nie da się ukryć, że ten mecz właściwie już mógł.
Aj, piękna to była parada! Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Dobrze wybija, zmarnowany rzut rożny. Komfortowo zatrzymuje ten strzał. Może jeszcze pociągnąć skrzydłem, korzystając z błędu ustawienia rywali. Uwolnił się spod krycia, okazja! Aj, poprzeczka! Ale to jeszcze nie koniec akcji. No jednak nic z tego nie będzie. A teraz mają dużo wolnego miejsca na skrzydle. Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie. Gol! A to oznacza, że jesteśmy świadkami hat-tricka, szanowni państwo.
Kapitalna dyspozycja i skuteczność zawodnika, a przecież mecz jeszcze trwa. Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą, sprytnie wywiódł go w pole. No i nic dziwnego, że się nie myli z takiej odległości, ciężko jest nie trafić.
Może teraz ruszyć wzdłuż linii. Tam jest miejsce. No i w prosty sposób blokuje to dośrodkowanie. Ach, przyłożył teraz z dystansu. Niewiele brakowało.
Tak, Tomku, bardzo dobre uderzenie. Miał sporo miejsca, spróbował szczęścia i prawie mu się udało.
Do regulaminowego czasu gry doliczamy minutę. Mamy gwizdek oznajmiający koniec pierwszej połowy. Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Tracą teraz piłkę na rzecz rywali. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Broni to! Niesamowita parada! Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Fatalnie teraz, bardzo nieudany strzał. Ta piłka nawet przez chwilę nie zmierzała w światło bramki.
Żeby zdobywać gole, trzeba stwarzać sobie sytuacje. Statystyki pokazują, że idzie im to dzisiaj bardzo dobrze. Ta i tak wyrazista przewaga może jeszcze napęcznieć. Druga drużyna nie istnieje.
Ma piłkę na skrzydle. I co teraz? Popatrzmy. Na bliższy słupek teraz dośrodkowanie. Tyle, że za blisko bramkarza ta wrzutka. Bez problemu sobie radzi. Okazja, jak marzenie! Uwaga, to nie koniec akcji. Tak, trzeba będzie kombinować od nowa. Szeliga. Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. Dobrze teraz broni, brawo! Daleko dogrywa w pole karne. Nie patyczkował się teraz, wybił daleko. Strzał taki, jakby to uderzenie miało stadion zburzyć, ale zabrakło precyzji.
Dystans był spory, ale zawsze trzeba próbować chociaż trafić w światło bramki.
Uwaga, udany przechwyt teraz. I mamy rzut wolny, jednak tutaj przekroczył przepisy. Zamiast kary indywidualnej tylko upomnienie. Musi teraz mieć się na baczności. No tak, ten strzał powinni chyba puszczać trenerzy juniorom, by pokazać, czego nie robić z rzutem wolnym z takiej odległości.
Tak, Tomku, strasznie teraz spudłował. Posłuchajmy zresztą reakcji na trybunach.
Odzyskana piłka, dobre zachowanie. Nadal prowadzi piłkę, nie rezygnuje z tego ataku. Chorągiewka w górze, spalony. No i świetnie się ustawili. Rywalom trudno się będzie przedrzeć. Znowu rozgrywają. Uwaga, piłka za plecy obrońców. Zero zaskoczenia. Piłka wpada prosto w rękawice. I akcja zastopowana. Znakomite, prostopadłe podanie. Strata, rywale przy piłce. Gramy dalej. Korzyść. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Szansa na gola. Uwaga, broni, ale dalej jest groźnie. A, wydawało się, że mogą mieć okazję. Nic z tego. Czy wykorzysta tę okazję? Mierzone uderzenie, no ale jednak trochę za wysoko. A teraz decydują się na korektę. Posyłają do boju gracza ze świeżymi siłami.
I co teraz? Sędzia dopatrzyła się tu przewinienia. Mamy jedenastkę. No cóż, przegrywają, a zaraz może być jeszcze gorzej. Faul na żółtą kartkę, ale w polu karnym, więc kara może być za chwilę bardziej dotkliwa. I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka.
Dobrze wyczuł intencję bramkarza, ale tego strzału i tak nie udało się obronić. Piłka mija go górą i wpada do bramki. Nikt nie może mieć pretensji o tę paradę.
Powiększają przewagę. 5-0. Za wysoko. Jednak ten strzał był minimalnie niecelny. Zostało 20 minut do końca tego meczu. Juric. Niepotrzebnie, niepotrzebnie. Oddana piłka za darmo. Juric. Znowu są przy piłce. Błąd i strata. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Uwaga, okazja! Aj, co za zmarnowana sytuacja! Było naprawdę blisko bramki, ale co tu się stało?
Przyłożył bardzo mocno, chyba zbyt mocno, bo zamiast siły potrzeba tu było precyzji.
Mamy informację, że w spotkaniu Jagi wynik uległ zmianie.
Mamy pierwszą bramkę dla ekipy Jagiellonii Białystok. Obecny wynik brzmi 1-0. Mamy 78. minutę.
Piękne dzięki za meldunek.
Obie drużyny mają przed sobą ostatnie 10 minut. Atak na rywala i odbiór piłki. Znowu mają piłkę. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Piłka za linią końcową. Sędzia podyktowała rzut rożny. I postanawiają zmienić coś w swojej grze i sięgają po świeże siły z ławki. Niestarannie wykonany ten rzut rożny. Dostałem informację, proszę Państwa, że jest zmiana rezultatu w meczu Śląska-Wrocław.
To kolejne trafienie dla wrocławskiego Śląska. Prowadzą teraz 2-1, 84. minuta na zegarze.
Dziękujemy za tę informację. Rywale przejmują piłkę. Nic tu się już nie może wydarzyć. Drużyna miejscowa wyraźnie prowadzi. Zostało nam chyba tylko podsumować ich występ, Jacku.
Ale musimy na chwilę przerwać.
Nie, nie daje się zaskoczyć. Czas na zmianę. Zaraz ktoś wejdzie na boisko. Z rożnego w okolice jedenastki. Ale on to teraz wyjął. Nadludzki refleks.
No, popisał się instynktem bramkarskim, bo tu nie było czasu do...
Ależ to była fantastyczna główka. W zasadzie bramkarz nie miał prawa tego zatrzymać.
Najwyraźniej o tym nie wiedział, bo zatrzymał, choć sam pewnie nie wie jak.
Ładnie teraz wyszedł. Duży spokój bramkarza. I znowu są przy piłce. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Szybko się skończyła ta kontra. Tracą piłkę. Uwaga, udany przechwyt teraz. Koniec, proszę Państwa. W derbowym spotkaniu lepsza drużyna gospodarzy.
No, dziś w tym spotkaniu ligowym zespół zaprezentował się naprawdę wyśmienicie.